Dzień doberek. Już straciłem rachubę. Który to dziś dzień? Czyli w sobotę tydzień temu. Mamy środę, czyli wczoraj był dzień 9. Zagipsowane tutaj pomieszczenie. Jak widać, jeszcze nie wszystko wyschło. Tutaj mamy już położone dwie warstwy gładzi. Podłoga wyschła. Tutaj również dwie warstwy. Sufit. Tak więc dzisiaj będzie szlifowanie. Do zobaczenia jutro.